Agatha Christie. szesnasta pięćdziesiąt z Paddington. Rozdział pierwszy. Pani McGillicuddy, dysząc, podążała wzdłuż peronu, w ślad za bagażowym niosącym jej walizkę. Pani McGillicuddy była niewysoka i pękata, a bagażowy wysoki i długonogi. W dodatku pani McGillicuddy zmagała się z utrzymaniem w rękach wielkiej ilości paczek, efektem całego dnia zakupów świątecznych. Wyścig był więc nierówny. Bagażowy skręcał już za róg przy końcu peronu, kiedy pani McGillicuddy znajdowała się wciąż jeszcze na prostej. Pierwszy peron londyńskiego dworca Paddington nie był w tym momencie zbyt zatłoczony, gdyż jakiś pociąg właśnie odjechał, ale pozostałą po nim pustkę szybko wypełnił kłębiący się tłum, który pędził we wszystkich kierunkach naraz, do tablic świetlnych z przejść podziemnych, biur rzeczy znalezionych, kawiarni, punktów informacyjnych, ukazując się i ginąc w dwóch połączeniach ze światem zewnętrznym, oznaczonych przyjazdy i odjazdy. Pani McGillicuddy, poszturchiwana ze wszystkich stron, dotarła w końcu ze swoimi wszystkimi paczkami do wejścia na peron trzeci i oparłszy jedną z paczek o nogę, przeglądała torbę w poszukiwaniu biletu, który pozwoliłby jej przejść obok groźnego kolejarza stojącego u wejściowej bramki na peron. W tym momencie rozległ się nad jej głową chrapliwy, choć wyraźnie wyszkolony głos. O szesnastej pięćdziesiąt z peronu trzeciego odjedzie pociąg do Brockhampton, Milchester, Waverton, Carville Junction, Wroxeter i Chadmouth. Pasażerowie udający się do Brockhampton i Milchester proszeni są o zajęcie miejsc w wagonach końcowych. Pasażerowie do Vanneckey przesiadają się w Wroxeter. Głos wyłączył się z trzaskiem, a następnie odezwał się ponownie, zapowiadając wjazd pociągu z Birmingham i Wolverhampton na peron dziewiąty o szesnastej trzydzieści pięć. Pani McGillicuddy znalazła bilet, kolejarz skasował go i wymruczał. Po prawej tylna część. Pani McGillicuddy podreptała wzdłuż peronu w podanym kierunku i przed drzwiami wagonu trzeciej klasy odnalazła swojego bagażowego, który znudzony gapił się przed siebie. O, proszę bardzo, ale ja podróżuję pierwszą klasą, oznajmiła pani McGillicuddy. No, nie powiedziała pani tego, sarknął bagażowy. Jego wzrok przez prześlizgnął się lekceważąco po jej tweedowym płaszczu w czarno-białą jodełkę. Pani McGillicuddy, która dokładnie pamiętała, że mówiła o pierwszej klasie, nie miała jednak ochoty spierać się z nim. Była już zupełnie bez tchu. Bagażowy podniósł walizkę, pomaszerował z nią do najbliższego wagonu i ulokował panią McGillicuddy w pustym przedziale, w kojącej samotności. Pociąg o szesnastej pięćdziesiąt nie był nigdy przepełniony. Podróżujący pierwszą klasą wybierali szybszy poranny ekspres lub pociąg o osiemnastej czterdzieści z wagonem restauracyjnym. Pani McGillicuddy wręczyła bagażowemu napiwek, przyjęty z wyraźnym rozczarowaniem, pasował bardziej do pasażera trzeciej klasy niż pierwszej. Pani McGillicuddy, choć przygotowana na wydatek związany z wygodną podróżą po całonocnej jeździe z północy i całodziennych gorączkowych zakupach, nigdy nie była jednak skłonna do rozdawania ekstrawaganckich napiwków. Z westchnieniem usadowiła się na pluszowych poduszkach i otworzyła ilustrowany tygodnik. Pięć minut później rozległ się gwizdek i pociąg ruszył. Magazyn wyślizgnął jej się z rąk, głowa przechyliła się na bok. Nie minęły trzy minuty, kiedy pani McGillicuddy zasnęła. Spała trzydzieści pięć minut i obudziła się odświeżo, odświeżona. Usiadła prosto, poprawiła przekrzywiony kapelusz i popatrzyła przez okno na niewyraźne kontury umykającego w tył krajobrazu. Było zupełnie ciemno, ponure, mgliste, grudniowe popołudnie. No, Boże Narodzenie już za pięć dni. Londyn był szary i smutny, reszta kraju również, tylko czasami rozjaśniana wstęgami świateł, gdy pociąg pędził przez miasteczka i dworce. Yy, podajemy właśnie herbatę, powiedział steward, pojawiając się nagle jak dżin z butelki w uchylonych drzwiach na korytarz. Pani McGillicuddy zaspokoiła już swoje pragnienie herbatą w barze dużego domu towarowego i nie miała ochoty na następną. Steward poszedł, poszedł zatem dalej wzdłuż korytarza, powtarzając monotonnie swoją propozycję. Pani McGillicuddy z zadowoleniem spojrzała na półkę, gdzie spoczywały jej pakunki.
No, ręczniki do twarzy były znakomitej jakości i dokładnie takie, jakich pragnęła Margaret. Pistolet kosmiczny dla Robiego i króliczek dla Jean, nader udane. A wieczorowy płaszcz był tą właśnie rzeczą, której sama potrzebowała. Był ciepły, ale zarazem i wiktorny, wytworny. A pulower dla Hektora, no, z przyjemnością już rozmyślała o prezentach. Zadowolona powróciła wzrokiem do okna w momencie, kiedy pociąg z naprzeciwka przemknął z nagłym ślizgiem, sprawiając, że szyby zadrżały, a pasażerka aż wzdrygnęła się. Jej pociąg zastukał na rozjeździe i minął jakąś stację. Wówczas zaczął nagle zwalniać, zapewne posłuszny sygnałom semafora. Przez kilka minut pełzł powoli, zatrzymał się i wreszcie ruszył. Następny skład, jadący jak poprzedni do Londynu, minął ich, choć nie tak już gwałtownie. Pociąg znowu przyspieszył. W tym momencie inny, jadący sąsiednim torem, także na południe w kierunku Brackhampton, zrównał się z nim. Przez pewien czas oba pociągi jechały obok siebie. Raz jeden trochę wysuwał się do przodu, raz drugi. Pani McGillicuddy zaglądała w okna jadących obok wagonów. W większości przedziałów rolety były opuszczone, w niektórych jednak mogła dostrzec pasażerów. Ten drugi pociąg też nie był zbyt pełny i miał wiele przedziałów całkiem pustych. W chwili, kiedy oba pociągi sprawiały wrażenie, jakby stały w miejscu, zasłona w jednym z okien nagle zrolowała się w górę. Pani McGillicuddy ujrzała oświetlony przedział pierwszej klasy, oddalony tylko o kilka stóp. Gwałtownie wstała i wciągnęła powietrze. Tyłem do okna, a tym samym do niej, stał mężczyzna. Jego dłonie zaciskały się na szyi kobiety, zwróconej twarzą ku niemu i powoli, bezlitośnie ją dusiły. Oczy ofiary były wytrzeszczone, a twarz purpurowa i przekrwiona. Och, pani McGillicuddy patrzyła ze zgrozą, kiedy nadszedł koniec. Ciało kobiety zwiotczało i zawisło na rękach mężczyzny. W tej samej chwili pociąg pani McGillicuddy znowu zwolnił, a ten na sąsiednim torze zaczął przyspieszać. Wysunął się do przodu i chwilę później zniknął jej z oczu.
Niemal automatycznie ręka pani McGillicuddy powędrowała do rączki hamulca bezpieczeństwa, ale zawisła w niezdecydowaniu. W końcu jaki sens miało zatrzymywanie pociągu, którym podróżowała? Groza tego, co ujrzała tak blisko siebie i niezwykłość sytuacji sprawiły, że czuła się jak sparaliżowana. No koniecznie coś trzeba było natychmiast zrobić, ale co? Konduktor odsunął drzwi jej przedziału. Poproszę bilet do kontroli. Pani McGillicuddy zwróciła się ku niemu gwałtownie. Uduszono kobietę, powiedziała, w pociągu, który właśnie nas minął, widziałam to. Konduktor spojrzał na nią z pewnym powątpiewaniem. Słucham panią? No jakiś mężczyzna udusił kobietę w pociągu. No widziałam to, wskazała na okno. Konduktor wyglądał na nieprzekonanego. Udusił? Powiedział z niedowierzaniem. Tak, udusił. Widziałam to, mówię panu, no musi pan coś natychmiast zrobić. Konduktor chrząknął przepraszająco. A czy nie sądzi pani, że może zdrzemnęła się trochę i no, przerwał taktownie. A owszem, zdrzemnęłam się, ale jeżeli pan sądzi, że to był sen, o, to jest pan w całkowitym błędzie. Widziałam to, zapewniam pana. Wzrok konduktora padł na magazyn leżący na siedzeniu, opart, otwarty na ilustracji przedstawiającej mężczyznę duszącego dziewczynę i jednocześnie grożącego rewolwerem parze stojącej w drzwiach. Spróbował więc ponownie perswazji. A czy nie sądzi pani jednak, że czytała pani jakieś ekscytujące opowiadanie, zdrzemnęła się na chwilę i budząc się uległa wrażeniu? Pani McGillicuddy przerwała mu. Ja to widziałam. No byłam równie przytomna jak pan teraz. Spojrzałam w okno jadącego obok pociągu w chwili, kiedy jakiś mężczyzna dusił tam kobietę. A teraz chciałabym się dowiedzieć, co pan ma zamiar z tym zrobić. No cóż, proszę pani. No, przypuszczam jednak, że pan ma zamiar coś zrobić. Konduktor westchnął z niechęcią i zerknął na zegarek. Będziemy w Brackhampton dokładnie za siedem minut. Złożę raport o tym, co mi pani powiedziała. A w jakim kierunku jechał tamten pociąg? No, w tym samym, co nasz, rzecz jasna. Nie sądzi pan chyba, że byłabym w stanie zobaczyć to wszystko, gdyby pociąg przemknął jadąc z przeciwka?
Konduktor sprawiał wrażenie, jakby wierzył jednak, że pani McGillicuddy była zdolna widzieć wszystko i wszędzie, gdziekolwiek tylko zawiodła ją wyobraźnia. Pozostał jednak uprzejmy. O, może pani na mnie polegać, powiedział, przekażę pani oświadczenie. Czy mógłbym jednak prosić o pani imię, nazwisko i adres? Tak, na wszelki wypadek. Zapisał adres, pod którym pani McGillicuddy miała pozostać przez kilka dni oraz jej domowy adres w Szkocji, po czym wycofał się z poczuciem, że wypełnił swój obowiązek i skutecznie dał sobie radę z uciążliwej, z uciążliwą reprezentantką podróżującej części społeczeństwa. Pani McGillicuddy pozostała ze zmarszczonymi brwiami i nieokreślonym poczuciem niezadowolenia. Czy konduktor złoży raport o jej oświadczeniu? A może tylko ją uspokajał? No, przeczuwała niejasno, że było wiele starszych pań podróżujących tu i ówdzie, całkowicie przekonanych, że zdemaskowały komunistyczny spisek lub że grożono im śmiercią, lub że widziały latające talerze i latające statki kosmiczne, a także donoszące o morderstwach, które jednak nigdy nie zostały popełnione. Jeśli ten człowiek potraktował ją jako jedną z nich, pociąg zwalniał teraz, stukając na rozjazdach pośród jasnych świateł dużego miasta. Pani McGillicuddy otworzyła torebkę. McGillicuddy otworzyła torebkę i wyciągnęła jakiś stary rachunek. Jedyną rzecz, jaką zdołała znaleźć. Szybko napisała kilka słów na jego odwrocie i włożyła do koperty, którą jakimś szczęśliwym trafem miała przy sobie. Zakleiła ją i coś na niej napisała. Pociąg wolno wjechał na zatłoczony peron. Taki sam jak zwykle głos zaintonował. Na peron pierwszy wjeżdża pociąg o siedemnastej trzydzieści osiem do Milchester, Waverton, Wroxeter i do Charmouth. Pasażerowie przesiadający się na pociąg do Market Basing proszeni są o przejście na peron trzeci. Na torze trzecim stoi pociąg osobowy do Carberry. Pani McGillicuddy spojrzała niecierpliwie wzdłuż peronu.
Tylu podróżnych, a tak mało bagażowych. O, tam był jeden, zatrzymała go zdecydowanie. Bagażowy, proszę to zanieść do zawiadowcy stacji. Wręczyła mu kopertę razem z jednoszylingówką. Następnie westchnęła i usadowiła się wygodnie. No cóż, zrobiła wszystko, co było w jej mocy. Przez chwilę pożałowała szylingówki. Sześciopensówka doprawdy by wystarczyła. Powróciła myślą do sceny, której była świadkiem. Ale to przerażające, naprawdę przerażające. Była kobietą o mocnych nerwach, ale mimo to zadrżała. Cóż za dziwny, cóż za nieprawdopodobny przypadek i że też przydarzył się właśnie jej, Elspeth McGillicuddy. Gdyby roleta w przedziale nie odskoczyła niespodziewanie w górę, no ale w tym była rzecz jasna ręka opatrzności. To opatrzność sprawiła, że ona, Elspeth McGillicuddy, została świadkiem przestępstwa. Zacisnęła usta ze zdecydowaniem. Na peronie coś wykrzykiwano, gwizdki świstały, zatrzaskiwano drzwi. Siedemnasta trzydzieści osiem odjeżdżał powoli z dworca w Rockhampton. Godzinę i pięć minut później zatrzymał się w Milchester. Pani McGillicuddy zebrała swoje paczki, chwyciła walizkę i wysiadła. Wytężając wzrok na obie strony peronu, powierzyła po raz kolejny swoją opinię. Tak, zdecydowanie za mało bagażowych. Ci w zasięgu wzroku wydawali się być zajęci workami pocztowymi i wózkami towarowymi. Zdawało się, że od pasażerów w dzisiejszych czasach oczekiwano, by sami nosili swoje torby. Cóż, nie była w stanie dźwigać walizki, parasolki i wszystkich paczek. Musiała poczekać. Po pewnym czasie udało jej się znaleźć bagażowego. Taksówka? No, przypuszczam, że ktoś powinien na mnie czekać. Przed dworcem podszedł do nich taksówkarz obserwujący wyjście. Czy pani McGillicuddy do Saint Mary Mead? Zapytał miękkim, lokalnym dialektem. Pani McGillicuddy potwierdziła. Bagażowego wynogra- wynogra- wynagrodziła odpowiednio, jeśli nie hojnie. Samochód z panią McGillicuddy, jej walizką i paczkami odjechał w dziewięciomilową drogę pośród nocy.
Siedząc sztywno wyprostowana, pani McGillicuddy nie była w stanie się odprężyć. Jej uczucia musiały znaleźć ujście. W końcu taksówka przejechała wzdłuż znajomej wiejskiej ulicy i dotarła do miejsca przeznaczenia. Pani McGillicuddy wysiadła i po ceglanej ścieżce podeszła do drzwi. Otworzyła je niemłoda pokojówka. Kierowca złożył bagaże w holu. Pani McGillicuddy poszła prosto ku otwartym drzwiom salonu, gdzie oczekiwała ją pani domu. Delikatna, sędziwa dama. Och, Elspeth, Jane! Ucałowały się i pani McGillicuddy bez żadnego wstępu czy wprowadzenia wybuchnęła słowami. Och, Jane! Poskarżyła się. Widziałam morderstwo. Rozdział drugi. Zgodnie z wpojoną jej przez matkę babkę i ma- babkę zasadą, że prawdziwej damy nic nie jest w stanie zaszokować ani zaskoczyć, panna Marple uniosła tylko brwi i pokiwała głową, mówiąc: och, jakież to dla ciebie przykre, Elspeth, i doprawdy niezwykłe. Sądzę, że zrobiłabyś najlepiej, opowiadając mi o tym od razu. Pani McGillicuddy nie pragnęła niczego więcej. Pozwoliwszy swej gospodyni przyprowadzić się bliżej kominka, usiadła, ściągnęła rękawiczki i z ożywieniem zaczęła swoją opowieść. Panna Marple słuchała z wielką uwagą. Kiedy pani McGillicuddy zatrzymała się na chwilę dla zaczerpnięcia tchu, panna Marple przemówiła zdecydowanie. Najlepiej będzie, kochanie, jeśli pójdziesz teraz na górę, zdejmiesz kapelusz i weźmiesz kąpiel. Później zjemy kolację i podczas niej nie będziemy o tym rozmawiały. Potem możemy dokładnie omówić sprawę, no i rozważyć wszystkie jej aspekty. Pani McGillicuddy zgodziła się błyskwapliwie. Obie damy następnie zjadły kolację, gawędząc o rozmaitych stronach wiejskiego życia w Saint Mary Mead. Panna Marple opowiadała o powszechnej nieufności do nowego organisty, zrelacjonowała najnowszy skandal z żoną aptekarza i wspomniała o zatargu pomiędzy kierowniczką szkoły a radą wiejską. Następnie obie panie rozmawiały o swoich ogrodach.
E, piwonie, powiedziała panna Marple, wstając od stołu, są najbardziej kapryśne. Albo się udają, albo nie. Ale jeśli się już przyjmą, to, że tak powiem, do końca życia. A teraz mamy naprawdę wspaniałe odmiany. Ponownie usadowiły się przy kominku, a panna Marple wyjęła z narożnego kredensu butelkę i dwa bardzo stare kieliszki z waterfordzkiego szkła. Dla ciebie, Elspeth, żadnej kawy dziś wieczorem, powiedziała. Już jesteś nazbyt podekscytowana, zresztą to nic dziwnego. Tak, że na pewno nie będziesz mogła łatwo zasnąć, a zatem przepisuję ci kieliszek mojego domowego wina, a potem być może filiżankę herbaty rumiankowej. Pani McGillicuddy poddała się chętnie tym zaleceniom, a panna Marple nalała wina. Och, Jane, powiedziała pani McGillicuddy, pociągając ze smakiem łyk wina, ty chyba nie sądzisz, że mi się to wszystko przyśniło, ani że sobie to wymyśliłam. Ależ oczywiście, że nie, odparła ciepło panna Marple. Pani McGillicuddy westchnęła z ulgą. No bo tamten konduktor tak właśnie myślał. Był dość uprzejmy, ale jednak. No, sądzę, Elspeth, że to zupełnie naturalne, zważywszy na okoliczności. Brzmiało to niczym taka zmyślona historyjka. A on ciebie przecież zupełnie nie znał. Nie, nie mam najmniejszych wątpliwości, że naprawdę widziałaś to wszystko, o czym mi opowiadałaś. To rzeczywiście niezwykłe, ale całkiem prawdopodobne. Pamiętam, jak kiedyś sama patrzyłam zaciekawiona w okna jakiegoś pociągu, który zrównał się z moim, tak że zobaczyłam żywo i wyraźnie jeden czy dwa przedziały. Pamiętam, jak mała dziewczynka bawiąca się pluszowym misiem rzuciła go nagle i z rozmysłem w grubego człowieka śpiącego w kącie. Kiedy obudzony w ten sposób strasznie się oburzył, pozostali pasażerowie byli najwyraźniej bardzo rozbawieni. Widziałam ich naprawdę wyraźnie. Mogłabym opisać dokładnie nawet dziś, jak wyglądali i nawet co mieli na sobie. Pani McGillicuddy przytaknęła z wdzięcznością. Właśnie tak samo było i ze mną. Mężczyzna, jak mówisz, był zwrócony do ciebie tyłem, a zatem nie widziałaś jego twarzy? Nie. A kobieta? Czy może mogłabyś ją opisać? Czy była młoda, czy stara? No, raczej chyba młoda. Mogła mieć jakieś trzydzieści, no najwyżej trzydzieści pięć lat.
Nie umiem o niej powiedzieć nic bliższego. A była ładna? O, tego też nie potrafię ocenić, wiesz, ta jej twarz zupełnie wykrzywiona i... Tak, tak, rozumiem, doskonale. Szybko przerwała panna Marple. A jak była ubrana? Miała na sobie jakieś futro, raczej jasne. Była bez kapelusza. Widziałam, że miała blond włosy. A nie zauważyłaś niczego szczególnego w tym mężczyźnie? Może coś zapamiętałaś? Pani McGillicuddy zastanowiła się przez chwilę, zanim odparła. No, był dość wysoki, chyba brunet. Miał na sobie taki obszerny płaszcz, więc nie mogę dokładnie ocenić jego budowy. Obawiam się, że niczego więcej już nie spostrzegłam, powiedziała z przygnębieniem. No, ale to już jest coś, pocieszyła przyjaciółkę panna Marple. Ale czy ty jesteś rzeczywiście przekonana, że ta kobieta była martwa? Zapytała po chwili. A była, jestem tego pewna. I język jej wyszedł na wierzch i, i, a wolałabym o tym nie mówić. Ależ oczywiście, oczywiście, powiedziała szybko panna Marple. Sądzę, że rano dowiemy się więcej. Rano? No, spodziewam się, że sprawa będzie w porannych gazetach. Ten mężczyzna miał niewątpliwie kłopot z ciałem, no, ciałem zabitej. I co mógł zrobić? Pewnie wysiadł szybko z pociągu na najbliższej stacji. A przy okazji, czy może pamiętasz, czy ten wagon miał korytarz, czy też były oddzielne wejścia do przedziałów? Nie, nie wydaje mi się, aby ten wagon miał korytarz. Aha, w takim razie nie mógł to być pociąg dalekobieżny. Prawie na pewno zatrzymywał się w Brackhampton. Powiedzmy, że mężczyzna wysiadł w Brackhampton, być może ułożywszy ciało w kącie i zasłoniwszy twarz ofiary kołnierzem futra, aby opóźnić odkrycie zbrodni. Tak, myślę, że tak właśnie musiał zrobić, ale oczywiście wkrótce ją odnajdą i spodziewam się, że wiadomość o zwłokach zamordowanej kobiety w pociągu prawie na pewno pojawi się w porannych gazetach. No, zobaczymy.